Witajcie kochani serdecznie, cześć Patryku.
Cześć Darku, witajcie wierni fani Parku Maszyn.
Tak jest, dziś będzie troszeczkę sentymentalnie.
To już w końcu nasz trzecio, czwarty odcinek, można powiedzieć.
Tak jest, trochę się już rozgrzaliśmy, trochę rozpędziliśmy, bieżnika nadal starcza, ale tak jak przed chwilą powiedziałem, dzisiaj odcinek bardzo wyjątkowy, chociaż mam nadzieję, że nie wyjdzie, że zaborczy, z mojej strony <laughs> przynajmniej.
Tak, wypada się rozsiąść na trybunie honorowej. W Parku Maszyn mogło być trochę niewygodnie, jeśli chodzi o oczywiście optykę tą stadionową. U nas możecie na spokojnie, na relaksie. A dzisiaj będzie też pewnie sentymentalnie, bo jedziemy na ulicę Wrocławską 69 do domu Darka tak naprawdę.
Tak jest. A propos Parku Maszyn, to akurat ten w Zielonej Górze raz, że od wielu lat już rozbudowany jest, bo kiedy ja jeszcze jeździłem w szkółce, to on był bardzo malutki i tam nie wiem, jak oni wstawiali te maszyny. Pamiętam, że szkółkowe były jedna na drugiej i <laughs> trzeba było wyprowadzać wszystkie na początku treningu i wstawiać do tej klatki. Ale jeśli chodzi o widok z Parku Maszyn w Zielonej Górze, to tu akurat nie mamy na co narzekać, bo to jest naprawdę fajna górka i nawet nie trzeba zapychać motocykla, tylko po prostu zjechać po niej. No właśnie, Falubaz Zielona Góra, mój zespół, z którym związany jestem, od niepamiętnych czasów. Pamiętam, jak byłem mały, to już tak byłem zakręcony na punkcie żużla, że mój tata kiedyś mi powiedział, że jak ty byłeś mały, to jedno w kółko powtarzałeś, Andrzej Huszcza pierwszy, Jan Paweł II. <laughs> I to chyba jest najlepszym podsumowaniem <laughs> mojej psychiki za młodu.
Ale Darku, jakkolwiek oczywiście to będzie dużo o tobie, o twoich wspomnieniach i w ogóle pewnie i o Andrzeju też będzie, może mniej o Janie Pawle, ale myślę, że to taki będzie lekki trailer, że właśnie już napomknąłeś o tym, że jeździłeś w szkółce i to będzie taki trailer, teaser, o czym będziemy gadać w takim luźniejszym odcinku, który będzie też dostępny dla was, kochani, gdzie opowiemy więcej o sobie właśnie, skąd my się tu w ogóle wzięliśmy, jaka jest nasza historia z żużlem i w ogóle.
No mam nadzieję. Mhm.
Także, nie?
No, tym bardziej, że jest to dość skomplikowana relacja nasza, w sensie bardzo wiele lat i na pewno nie zaczęta od żużla, po prostu tak nagle się okazało, że obaj chodziliśmy na mecze od dawien dawna.
Tak myślę, że...
Ty z mamą, ja sam. Rodzice przez długi, długi czas nie chcieli chodzić, dlatego że pewnie za lasem zaraz był stadion, więc za głośno było i to nie było im za bardzo nie chcieli po prostu jeszcze tego więcej mieć w uszach. No właśnie, Patryku, może zacznijmy od tego Falubazu. Zostawmy prywatę na ten specjalny odcinek przedświąteczny dla was, kochani.
Falubaz Zielona Góra to jest, można powiedzieć, trochę taki kontrowersyjny zespół, klub, bo raczej nie zespół, bo połowa Polski go, nie wiem czy lubi, ale część się naprawdę spina pozytywnie na niego, a natomiast część spina się, czy duża, negatywnie, bo no, było sporo rzeczy w przeszłości, którymi Falubaz sobie, można powiedzieć, nagrabił, czasami niezasłużenie, czasami zasłużenie i ciężko się o nim czasami mówi.
Wiesz co, Darku, no właśnie tak jak już chyba mówiłem w pierwszym odcinku, że trochę mnie z tych odmętów niewiedzy a propos przede wszystkim Ekstraligi wyciągnąłeś w ostatnim sezonie, a przede wszystkim ten koronawirus, bo był czas na to, żeby obejrzeć te mecze, które były no właśnie nie po kolei, <laughs> nie naraz, przepraszam, tylko właśnie po kolei, więc dało się wszystkiego obejrzeć po trochu.
Mhm.
A wcześniej tak średnio interesowałem się tymi zmaganiami, tym bardziej, że no nie było tam mojego GKS-u, więc wtedy no, jestem kibicem, można powiedzieć, takim typowym fanem po prostu jednej drużyny i śledzę przede wszystkim te rozgrywki, w których ona występuje, a te inne tak trochę po macoszemu.
Mhm.
Teraz to się zmieniło, mam nadzieję, że się zmieni na jeszcze bardziej teraz w tym sezonie. Musi się zmienić, bo inaczej ten kanał by nie miał sensu.
Mhm.
<laughs> Ale dlatego ja za bardzo nie wiem, wiesz, co tam się działo, co to za kontrowersje. Wiem, że zdobyliście tytuł niedawno i w bardzo takich okolicznościach niespodziewanych.
Z Toruniem, tak, tak. Aha, oba z Toruniem zresztą, tak.
Zresztą zeszły sezon też taki wynik był ponadprzeciętny, można powiedzieć, ponad te, można powiedzieć, założenia, czy gdzieś tam błagania kibiców, chociaż pewnie ci najwierniejsi to jak zwykle stawiają na mistrza.
Mhm. No tak, to po forach widać <laughs> w tym roku.
Ale no wiadomo, Gdańsk, <laughs> Zielona Góra i Wrocław to zawsze była sztama. Od jakiegoś czasu, z tego co kojarzę, pamiętam, od nie wiem, 5-10 lat oficjalnej sztamy Gdańsk z Zieloną Górą nie ma, ale nieoficjalna dalej istnieje, więc myślę, że się lubimy.
Tak, tak.
Zresztą, Darku, pamiętasz, jak byliśmy, zaciągnąłeś mnie chyba w 2004 czy 2005 roku na mecz w Zielonej Górze.
Jakoś tak. Mhm. Wtedy, kiedy papierosem wypaliłeś w samochodzie moich rodziców dziurę w <laughs> tapicerce.
To nawet, wiesz, wychodzą takie historie poza ten luźny odcinek, także nie idźmy w tą stronę.
No już macie bonus, jak powiedziałeś. Jak mieliście teaser, to teraz macie trailer. Tak, no <laughs> Zielona Góra. Wtedy jeździliśmy z Toruniem i o ile dobrze pamiętam, to był to mecz chyba przegrany przez nas. Mirek Kowalik jeździł i w ogóle. Natomiast Zielona Góra, czy moda na ten Falubaz zrobiła się tak około 2007 roku. Wcześniej to był taki balans, powiedzmy, na zasadzie Rowu Rybnik. Za słabi na pierwszą ligę, wtedy jeszcze za mocniej na drugą. Natomiast od 2007, czyli od powrotu najpierw Piotra Protasiewicza, o ile dobrze pamiętam, potem Grzegorza Walaska z Bydgoszczy. Weszła ta moda, Grzesiu Zengota i Patryk Dudek stworzyli formację juniorską i zdobyliśmy mistrzostwo w 2009 roku, upragnione po 18 latach. Nomen omen po 91 roku, kiedy ja wtedy tak naprawdę już kognitywnie, można powiedzieć, uczestniczyłem w ogóle w tej żużlowej kulturze, można powiedzieć, mojego miasta. Wtedy się tym na potęgę zacząłem interesować. No i był to taki okres, kiedy od 2009 przepraszam, roku do bodajże 13 to co chwilę zdobywaliśmy łącznie 3 tytuły. Był jeszcze potem brąz w 2016 roku. No ale można powiedzieć, że po erze Dowhana Roberta, dzisiaj senatora i namaszczonego potem przez niego Marka Jankowskiego, można powiedzieć, że ostatnio jakby ten czas, czy to Marków Cieślaków, czy Jasonów Doyle'ów, Martinów Vaculików ostatnio, czy Jarosławów Hampelów, no nie wiem, wygląda na to, że jakby może nie bezpowrotnie, ale na jakiś spory czas się skończyły w Zielonej Górze.
No tak, ale na szczęście Wacul był jeszcze w zeszłym sezonie i było się z czego cieszyć z wyników, z ciekawych meczy, więc tutaj na pewno to na plus medal, gdzie tak jak przed tym sezonem, który nadchodzi, tak przed tym minionym skazywani może nie na pożarcie, ale na ciężką walkę o ligowy byt.
No tak.
Okazało się, że słowa na wiatr puszczone i spalone w tym odmęcie tlenu, bo no, daliście radę i chwała wam za to. Fajny sezon, fajne, tak jak mówię, mecze, niesamowita chyba jeden z najlepszych pewnie w historii też formacja juniorska. Mówiłeś o Zengocie i Patryku. Teraz był Krakowiak, Pawliczak, Tonder, więc fajna ekipa.
Mhm.
Szkoda, że no, wszyscy w tym samym wieku i kończą ten wiek juniora, więc...
No dokładnie. To z jednej strony mamy, ja tak wyczuwam to przynajmniej podskórnie i to, co powiem, będzie trochę paradoksalne, bo moim zdaniem mamy schyłkowy czy koniec ery wychowanków w Zielonej Górze, co jest paradoksalne, dlatego że w tym roku mamy ich najwięcej ze wszystkich zespołów, ale to też się nie no, ważne jakich, tak, z jakim doświadczeniem, a tutaj mamy tylko tak naprawdę no czwórkę oczywiście, ale to też nie wygląda tak jakoś ogromnie różowo, chociaż może tak się okaże, ale z drugiej strony mamy Piotra Żytę, czyli już drugi sezon z rzędu, czyli trenera, który nas wydźwignął, można powiedzieć, tym jak robił atmosferę, jaką wtedy w tym 2009 roku, w tamtym okresie. Też się rozstał troszeczkę w takich nieciekawych okolicznościach z zespołem. Natomiast to, co sprawiło, że w zeszłym roku oglądaliśmy już o wiele lepszy żużel i to na wielu poziomach w Zielonej Górze, o czym świadczą nie tylko punkty, ale i poszczególne zdobycze zawodników i ta juniorka nasza szczęsna w tym roku w końcu, no to właśnie jest efekt tego, że Piotr Żyto, mimo iż można powiedzieć między nim a Markiem Cieślakiem jest wiele, no nie wiem czy dekad, ale wiele lat na pewno różnicy, jeśli chodzi o doświadczenie i tak dalej, to mimo wszystko potrafi chyba jako jeden z nielicznych z tym zielonogórskim, dlaczego fatalnym to jeszcze powiem później torem, jest to moje bardzo subiektywne odczucie, ale dojść do ładu, bo pamiętamy, że za czasów Marka Cieślaka bywało, no oczywiście wtedy był zupełnie inny zespół, więc my mieliśmy armaty, ale za czasów Adama Skórnickiego była taka walka nawet między kierownikiem byłym już Tomaszem Walczakiem, a Skórnickim i Falubaz przestał sobie ogólnie w ogóle radzić ostatnio z PR-em, moim zdaniem, bo były takie gdzieś tam domysły, że jednak Adam Skórnicki kładzie wszystko tym torem i generalnie chcą go tam wysiudać, jak to się u nas mówi, z tej pozycji, a Piotr Żyto widać, że to w zeszłym roku skonsolidował i z niczego, można powiedzieć, w cudzysłowie i to wielkim, stworzył coś, co dopiero pod koniec sezonu tak naprawdę zaczęło się kruszyć.
No tak, ale tutaj taka łyżka malutka dziegciu, bo przecież niedawno była informacja na Sportowych Faktach o tym, że spuszczono kierownika drużyny, czyli Tomasza Walczaka, bez jakiejkolwiek informacji na żadnych tak naprawdę profilach społecznościowych.
Proszę bardzo. Mhm, tak.
Sam Walczak poinformował to chyba na swoim koncie facebookowym, więc coś tam z PR-em chyba dalej jest nie tak, albo jakieś tematy są chyba przemilczane niepotrzebnie i jakiś kwas, mini kwas chyba jest jednak dalej.
Oj, oczywiście. To znaczy, to jest, wiesz, jak spuszczają Skórnickiego, to Tomasz Walczak mówił, nie, przecież żadnego konfliktu nie było, no po prostu się rozeszli, nie? A nagle jak Tomasz oczywiście powiedział, że to był problem z tym, że on ma firmę jednak i że nagle w obliczu właśnie być może tym pandemicznym właśnie okazało się, że więcej czasu musi poświęcić tej firmie. Tak było, tak samo słyszałem z Jackiem wcześniej, który też mówił, że to firma, że stres i tak dalej. No w każdym razie klub mógłby postarać się o coś, a kompletnie milczą, tylko z obozu ze Świnoujścia ślą kolejne materiały. Mnie to mało interesuje tak naprawdę, jako kibica, nawet Zielonej Góry mam to tak gdzieś strasznie na boku. No ale mimo wszystko, zeszły sezon 2020 to trzecie miejsce po rundzie zasadniczej. Jak się skończyło, to wiemy, bez medalu, można powiedzieć po raz kolejny.
Kiedy byli, bo bodajże to był rok 2017, kiedy nagle Falubaz był na pierwszym miejscu i naprawdę sobie świetnie radzili, dużo punktów zdobywali. Natomiast potem no, na czwartym znowu zjechał. Coś w tych playoffach jakoś to powietrze wychodzi, uchodzi z tej dętki. Ale naprawdę to o wiele lepiej wyglądało mimo wszystko. Dużo rekordzistą, jeśli chodzi o 3-3, był ten zespół w zeszłym roku. W stylu 2-1, a nie 3-0, jeśli chodzi o zdobyte punkty przez parę. No i poza wpadką z
No właśnie to, i tutaj jest to taki języczek uwagi a propos tego, co zaproponowałeś na przyszły sezon, żeby sobie na boku robić takie tabelki właśnie a propos tego, nie wiem, czy to Speedway of Nations, ale coś zawody, tak, właśnie punktują inaczej 4, nie, 3, nie, 4, 3, 2, 0, więc remis jest punktowany, tak, remis jest punktowany, ten tradycyjny jako wygrana tej pary, która jedzie za prowadzącym z przeciwnej drużyny.
Tak. Mhm. 0. Więc nie ma możliwości remisu. Mhm.
I wtedy no, tych punktów byłoby więcej, chociaż no, jakby play-offy osiągnęli, no może po prostu nie spotkaliby się z Unią Leszno tak w półfinałach, więc to mógł być jakiś plus.
Mm. No na pewno. Tak, oczywiście. Jeśli chodzi o ten tor zielonogórski, to oczywiście w ogóle trzeba powiedzieć, że najpierw zaczęli może nie z wysokiego C, bo to był jednak Rybnik, a każdy wiedział, że Rybnik no, generalnie może sprawić jakąś niespodziankę, ale to nie był skład, który był zbudowany na więcej niż utrzymanie, bo było dużo zawodników i też trener i menadżer nie do końca mogli sobie z tym poradzić, bo rotowali tym jak, <laughs> już nie powiem czym, natomiast to nie wiem czym się rotuje, może tak zakończę, natomiast tę myśl, ale tak, dokładnie.
Partnerką w tańcu.
<laughs> Natomiast tych partnerek było sporo, niestety rozwiązłość w rybnickim klubie jednak była składowa i po wysokiej wygranej na początku sezonu potem przyszedł zimny prysznic, jeszcze wspomniany Tomek Walczak, którego chyba otagujemy w tym odcinku, bo to o nim w podziękowaniu za służbę. Wygrażał się, że no teraz witamy czy czekamy na Częstochowę, która przyjedzie do nas. No i jak się skończyło, to pamiętamy 31-59. Ale poza wtopą później z Wrocławiem, który wygrał 8 punktami, to naprawdę było nieźle, w tym wygrana wysoka z Lesznem przecież bardzo niespodziewana, bo Leszno i Wrocław to są...
Jedyny bonus, jedyny punkt bonusowy zdobyty na Mistrzu Polski. Także to też warto odnotowania.
Otóż to. Tak. I Wrocław i Leszno to są dwa zespoły, których zawodnicy, zwłaszcza jeżeli jeżdżą wiele lat w tych zespołach, to znają na wylot ten zielonogórski tor, bo poza tym, że jeżdżą tam w lidze, to zdarzają się turnieje, dwa jeszcze juniorzy non-stop tłuką się w tych ligach, przecież to jest zachodnia ta część kraju, to non-stop ze sobą współzawodniczą juniorzy i oni rozgryzają ten najłatwiejszy, jeden z najłatwiejszych torów w Polsce, od tak, przynajmniej na pewno w Ekstralidze moim zdaniem, który rzadko ma tajemnicę, ewentualnie ma kartofle, w sensie kartoflisko zasadzone przez Piotra Żyto, jak to kiedyś się zdarzało, że nawet Tomek Gollob jechał do tyłu po starcie.
Ale rzeczywiście ten tor już inaczej wyglądał, chociaż na przykład Patryk Dudek, o czym jeszcze powiemy sobie o kim, zaliczył najgorszy sezon, jeśli chodzi od niepamiętnych czasów na pewno, jeśli chodzi o występy na domowym torze, bo po raz pierwszy od właśnie wielu, wielu lat nie przekroczył średniej 2 punktów na bieg, a kiedyś to bywało spokojnie 2,3, 2,5.
No tak, ale ciężko też przyznać, że miał słaby sezon, bo 1,89 ogólnie to całkiem niezła średnia, więc no wiadomo, że przytrafiło mu się.
Pytanie, czy to był dobry jak na lidera? Może tak.
No tak, wiadomo. Ale na szczęście tutaj się rozkładało w tym sezonie właśnie na tych juniorów i na genialnego Vaculika i dobrego jak wino, jak widać, Protasiewicza, który zresztą zapowiada, że przygotowany jest do nowego sezonu jeszcze lepiej i spodziewa się jednego z najlepszych swoich sezonów.
Mhm.
Zresztą chyba ten był najlepszy od 2017.
Mhm.
Także chyba jeszcze w stronę tej działeczki, czy może nie tego ośrodka wypoczynkowego, który prowadzi z żoną, czy żona prowadzi, nie wiem, czy to kwestie podatkowe, czy <laughs> co, ale mówi, że jeszcze się tam jakby nie zbliża tak, żeby na stałe, ale mówi, że jeszcze rok, dwa pojeździ, może dłużej, kto wie.
No. Mhm.
No, w Ekstralidze chyba będzie najstarszym, bo wiem, że Holta zszedł do pierwszej ligi, on jest dwa lata starszy.
Tak, do Rybnika. Mhm.
Tutaj jest no, tym najbardziej wiekowym, 46 lat w tym roku. No ale naprawdę wyglądał imponująco. Ten początek sezonu to już w ogóle jakiś geniusz totalny, bo tam średnia w okolicach 10 na bieg, na mecz. Potem troszeczkę gorzej, ale też tych wpadek to jak na lekarstwo.
Geniusz.
Nawet dawno chyba się nie zdarzyło tak. I też 1,78 ostatecznie wykręcona całkiem niezła średnia.
No masz rację, akurat w przypadku Piotrka Protasiewicza to jak wiadomo w zeszłym roku zaliczył rekordowy występ pod względem meczy odjechanych w Ekstralidze, ma ich najwięcej ze wszystkich w historii.
Wyprzedził, pobił rekord Tomka Golloba oczywiście.
Choć dokładnie. Jest to jedyny zawodnik chyba, o ile pamiętam, nie pamiętam czy Krzysiek Kasprzak kiedyś wystąpił poza niższą ligą, ale mało jest naprawdę tych zawodników, którzy nigdy nie wystąpili niżej niż w Ekstralidze, czy w dawnej pierwszej lidze, bo w 94 roku, kiedy ówczesny Morawski Zielona Góra spadał z ligi, to był ostatni sezon Piotrka Protasiewicza w tej drużynie i od razu przeszedł do, można powiedzieć, no, tego mistrzowskiego, można, czy kilku mistrzowskich sezonów we Wrocławiu, bo tam i w barwach Sparty zdobył Mistrzostwo Świata juniorów jako pierwszy Polak w nowożytnej erze, w sensie nie na torze w Polsce, nie przy dominacji światowej polskiej juniorki w Olching, o ile dobrze pamiętam, zdobył z kompletem punktów ten tytuł. Natomiast rzeczywiście jeździ od lat w Ekstralidze i jeszcze, tak jak powiedziałeś, te sezony od 2000 do 2017 można powiedzieć, bo to był ostatni okres, kiedy wytrzaskał tam 2 punkty na bieg. To naprawdę dobrze sobie radził i w tym rzeczywiście był progres w porównaniu do poprzednich sezonów, także jeśli chodzi o biegi wygrane. Martwi mnie bardzo w przypadku Piotrka Protasiewicza to, że mimo wszystko, i co mam nadzieję, że w tym roku to się zmieni, bo słyszymy, że Ekstraliga w końcu plandeki kupi, że naprawdę będą chcieli jednak tych widowisk. To jest zawodnik, który jest urodzony, stworzony do jazdy pod płotem. Mimo swojego wieku on przepięknie jeździ na motocyklu, balansuje. Za bardzo się moim zdaniem ogląda, ale ja rozumiem to. Nie wiem, czy to kwestia wieku, czy po prostu czuję, że są tak szybsi zawodnicy, że woli mieć jednak na nich to oko.
Mhm.
Szkoda, że nie ma trzeciego. Ale mimo wszystko jestem jego wielkim fanem, bo to jak się prowadzi, też mówi, tak jak powiedziałeś, Patryku, że to nie tyle też fizycznie się czuje dobrze, ale ma tę swoją trenerkę mentalną, która podobno takie mu zagwozdki daje i takie rzeczy od niego wyciąga, że on po prostu to go jeszcze bardziej buduje. I cieszę się z tej strony. Chcę wrócić jeszcze na chwilę, a propos już tak mówimy o kim, kto nas w tym roku zaskoczył, to do juniorki tej, o której wspomniałeś. Rzeczywiście aż serce rośnie, że w końcu te chłopaki odpalili, bo to, co kiedyś wozili, to tam było około 4 punktów na mecz i <laughs> czyli nic praktycznie w porównaniu do Smektałów i Kuberów w Lesznie, <laughs> tak? To jest połowa dorobku jednego zazwyczaj.
To ja może sobie zrobię kawę, co?
Natomiast zaczęli w
A ty tam dokończ.
końcu <laughs> zdobywali punkty na seniorach.